Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep taoria kropka p l, medycyna zdrowia, biogabinet kropka e u. Samo spełniające się proroctwa. Czy ta, ten zestaw słów odnosi się do każdego osobnika, który przemieszcza się po tym świecie, czy też nie? Dla znakomitej większości niestety tak. Z czego to ta konkluzja wynika? Otóż to te samo spełniające się proroctwa wiążą się z zasobem słów, zachowań, emocji, nawyków, które na co dzień stosujemy. Co to znaczy samospełniające się proroctwa? No więc jeśli ktoś nagminnie fokusuje swoją energię na chorobie, jeśli ktoś systematycznie omawia kwestię choroby, jeśli ktoś systematycznie skupia się na tym, żeby wypunktować, kto jest bardziej, czasami to, kto jest bardziej chory, czyli czasami takie sytuacje kuriozalne drzewiej bywały, pewnie teraz ciągle się zdarzają, nie wiem czy w przychodniach, na pewno spotykam je na ulicach, jeśli ktoś rozmawia, kiedy dwie panie czy dwóch panów rozmawiają i właściwie przekonują się, kto jest bardziej chory. Czyli co robią? Powodują swego rodzaju wzmocnienie tego proroctwa, jakim jest utrzymywanie się w stanie chorobowym. I teraz odwróćmy. Jeśli to samospełniające się proroctwo działa, bo działa niezwykle skutecznie, o tym doskonale wiedzą uzurpatorzy tego świata, znakomicie dlatego wprowadzają ten lęk, strach, ten, te zamknięcie tego dostępu do serca, do tej mocy, którą ma każdy człowiek. Zatem jeśli nie będziesz się skupiał na tym proroctwie, jakim jest twoja choroba, twoja przypadłość. Ja wiem, że ona jest dokuczliwa i niekoniecznie musi, musi być przyjemna i nie zawsze jest to twoją winą oczywiście, ale niestety masz w tym bardzo duży udział i wynika to bardzo często z niewiedzy albo z niechęci do skorzystania z wiedzy, sięgnięcia po wiedzę. Więc samospełniającym się proroctwem może być również coś takiego jak zdrowie. Dlaczego współczesne media, ta telewizyjna prawda, te prawdy, te prawo telewizyjne na okrągło epatują pewnego rodzaju informacjami, z których tworzy się właśnie pewnego rodzaju proroctwo, które w konsekwencji ma doprowadzić do lęku i strachu i do totalnego zniewolenia, do wprowadzenia mechanizmów, w których człowiek przestaje być człowiekiem, a zaczyna być stricte posłusznym, zniewolonym, zniewolonym niewolnikiem. No ładnie to za masło maślane troszkę, ale mam nadzieję, że sedno sprawy jest ujęte. Zatem warto zadbać, opisałem to w ostatnich artykułach do, do, do czasopism między innymi. Pamiętacie ci Państwo, którzy Komunikujecie troszkę z nami, czy czytacie artykuły, czy słuchacie nagrań. Są takie do zdrowia cztery właściwie credo, które tak to nazwałem. Pierwsze credo to jest oczywiście uspokoić umysł, skomunikować umysł z sercem, serce z umysłem, skomunikować psychikę z umysłem, skomunikować te półkule, prawda, tutaj, które mamy w głowie, a nie żeby każda sobie gdzieś tam w innym końcu galaktyki funkcjonowała. Drugie credo, równowaga zasadowo-kwasowo czy kwasowo-zasadowa i znowuż ona się wiąże z pierwszym credo. W jaki sposób? Otóż kiedy jesteśmy ewidentnie w stanie prorokowania tych niedobrych niuansów zdrowotnościowych, automatycznie zmienia się totalnie nasze, nasze P H organizmu, idzie w kierunku totalnego zakwaszenia organizmu, a odkwaszenia żołądka, prawda? To jest to drugie credo. Pierwsze związane z psychiką, z umysłem, z tą komunikacją taką naszą wewnętrzną, z sobą samym, z naturą, z tą boskością. Drugie, jak wspomniałem, równowaga zasadowo-kwasowa. Kolejne to jest oczywiście detoks organizmu, detoks umysłu, psychiki, detoks tych energetycznych złogów, które gdzieś tam w nas są. I znowuż w momencie, kiedy jesteśmy tymi prorokami, samospełniającymi się proroctwami, epatujemy, żyjemy na okrągło, konsekwencje są tego takie, że te złogi energetyczne, te złogi różnego typu pasożyty, patogeny i tak dalej mają rewelacyjne pole do popisu, aby dobrze funkcjonować w naszym organizmie, co nie do końca jest, powiem więcej, nie tylko nie do końca, to absolutnie nie jest dobre dla nas, dla naszego zdrowia, dlatego żebyśmy funkcjonowali jako ludzie. I kolejna bardzo ważna rzecz, odżywianie i odżywienie. Podstawowym problemem w większości współcześnie to jest odżywienie, odżywianie, ale również tutaj wiążemy się z tymi credo poprzednimi, również odżywienie umysłu, również odżywienie psychiki, odżywienie tej komunikacji między umysłem a sercem, sercem a umysłem. Zatem to odżywienie oczywiście pokarmami, mikro, makroelementami, witaminami, białkiem, aminokwasy i tak dalej i tak dalej, czyli do, do dostarczenia odpowiedniej właściwej energii, którą organizm spokojnie sobie wykorzysta. I te cztery elementy i w którymś momencie każdy z nas je, każdy, mi się też zdarzyło różnych dziwnych przypadłości, takich bardzo kretyńskich, zdrowotnościowych, bo nie ukrywam, że nie jestem zwolennikiem, może nie jest to zawsze naj, naj, najlepsze, ale absolutnie w momencie, gdybym miał się poczuć nie najlepiej, nie chwalę się tym całemu światu, po prostu dbam o to, aby wyprowadzić się na prostą, że tak się wyrażę, wyjść z tego zakrętu zdrowotnościowego, bo Bo dla mnie jest to logiczniejsze, prawda, nie będę tutaj innych gnębił, żeby wprowadzić ich jeszcze też w stan tej, tej samospełniającego się proroctwa i wrzucić ich w stan chorobowy. Ja z tego wyjdę, powiedzmy, ja sobie poradzę, a ktoś inny będzie w tym bagnie, w tym gnoju gdzieś tam się grzebał niepotrzebnie. Zatem czy istnieją samospełniające się proroctwa? Oczywiście, że tak, w tej, w tej opcji takiej, na czym się skupiamy, na czym fokusujemy naszą energię, przy czym ona może być w wersji pozytywnej i może być w wersji negatywnej, czyli co? Jeśli skupiamy się, fokusujemy, tworzymy to samospełniające się proroctwa w sensie dobrych myśli, dobrych emocji, w konsekwencji dobrych nawyków, żyć troszkę marzeniami, prawda? Mówię troszkę, bo to po małym kawałeczku, nie dużą chochlą, bo się można dławić, małymi, małymi łyżeczkami się jakby do, dokarmiać tym wszystkim, wrzucać się w stan dobrej energii, komunikować z naturą. To jest też samo spełniające się właśnie proroctwo, ale w kierunku zdrowia, homeostazy. I odwrotnie, jak mówiłem wcześniej, kiedy wprowadzamy się w stan skupienia na chorobie, na problemach, prawda? Każdy problem ma to do siebie, że zawsze ma rozwiązanie. Mało tego, ten problem miał kiedyś jakiś powód, przyczynę, dla którego to powstało, podobnie z chorobą zresztą. Choroba to nie jest tak, że zaistniała dzisiaj tutaj. Mam nowotwora, o Boże Święty, tragedia, ale pracowałeś na to mniej czy bardziej świadomie kilka, kilkanaście, czasami kilkadziesiąt lat. Podobnie z praktycznie większością przypadłości, które w naszym życiu się zdarzają, one nie zdarzyły się od razu tak, chyba że wyjdziesz na śliską ulicę i niestety pośliźniesz się, ale tutaj również wiemy doskonale, że samospełniające się proroctwo mówi, opowiem taką anegdotę, ona niestety się sprawdza, dlatego no, mówi babcia do wnuczka, nie chodź na dwór, nie idź na dwór, bo się na pewno pośliźniesz i przewrócisz, bo jest okres zimowy, prawda, na przykład. No ale jednak wnuczę pozwoliło sobie pójść. No i w którym w konsekwencji ta babcia powtarzała to ileś tam razy, prawda? I ten wnuczek w końcu, czy wnucz, wnuczka poszło na dwór, pośliznęło się i faktycznie skręciło stopę, czy złamało tą nogę, prawda? No i co mówi babcia? A nie mówiłam, bo babcia zastosowała mniej czy bardziej świadomie, niechcący na pewno, bo przecież nie życzy źle swoim wnuczętom, zastosowało samospełniającą się, samospełniające się proroctwo dla tego wnuczęcia, że tak się wyrażę. I tak to działa niestety albo istety w życiu. Kwestia, w jakim kierunku pójdziemy te dwie drogi, prawda? Idziemy w kierunku spełniającej się proroctw tych niedobrych, które odciągają nas totalnie od zdrowia, od homeostazy, od człowieczeństwa i kierunek ten ku zdrowiu, ku komunikacji umysłu z sercem, serca z umysłem, prawda, skomunikowania tych dwóch półkul. No i te dwie drogi są do wyboru oczywiście. One mogą czasami gdzieś tam jeszcze tymi ścieżkami się zahaczać i tak dalej, ale to jest kwestia naszej oczywiście decyzji i tu niestety dorzucę, mówię niestety, to może troszeczkę w cudzysłowie, ale niestety brania odpowiedzialności za to, którą drogę weźmiemy. Często ta samospełniające się proroctwa, te negatywne, te niedobre, te chorobowe, że tak się wyrażę, te odciągające nas od człowieczeństwa, one są o tyle, wydawałoby się łatwiejsze, że tam najczęściej ktoś za nas o czymś decyduje, to jest ta droga do tego niewolnictwa i tak dalej, prawda? Wierzymy w te dziwne rzeczy, że jakąś chemię wstrzykniemy sobie tutaj w ramię, prawda, to uratujemy się przed jakimś niewidzialnym wrogiem, którego nikt nigdzie nie wyizolował i żyjemy tą mm, iluzją, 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 a z drugiej strony tu podejmujemy mm, pewną drogą, co jest ciekawsze, tutaj jest troszkę więcej miejsca, bo ludzie jakby mm, w tym dobrym kierunku to samo mm, spełniające się proroctwo dobre, pozytywne w zdrowiu, w człowieczeństwie, mm, tam troszkę mniej ludzi się udaje. Ale faktycznie tam trzeba podjąć taką odpowiedzialność. No i tutaj musimy bardziej liczyć na siebie, co ma kolosalne znaczenie, bo my potrafimy kolosalnie dużo wspaniałych rzeczy zrealizować w życiu. Odcinamy się, że tak się wyrażę, od tych uzurpatorów wtedy, od włodarzy i znakomicie sobie potrafimy poradzić w sytuacjach wielu, wielu podbramkowych, w odróżnieniu od tych, którzy zdani są na łaskę i niełaskę tego wężowego plemienia, tak bym to powiedział. Baw się dobrze, najzdrowszy sklep taoria kropka p l, medycyna zdrowia, biogabinet kropka e u i my, doktor kreska zdrowie kropka p l, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, mistrzowie bioenergoterapii. Pamiętaj, samospełniające się proroctwa albo w jednym kierunku, albo w drugim, albo w tym dobrym, albo w tym dobrym, to chyba z tej strony pokazywałem, albo w tym niedobrym, odcinającym od człowieczeństwa, wpychającym w niewolnictwo i w choroby, albo w tym dobrym, ku zdrowiu, homeostazie, wolności i człowieczeństwa. Tyle. Baw się dobrze, do miłego i dobrych, samospełniających się proroctw w Twoim życiu.